Panie profesorze, jak od 24 lutego zmieniały się cele militarne Rosji, no i jakie mogą być one dzisiaj?
O tych celach to możemy tylko mówić, obserwując praktykę wojenną Rosji na terytorium Ukrainy, jako że Putin, jak to się w Rosji teraz też szczególnie podkreśla, taktykę, strategię wyznacza w zależności od okoliczności. Ja bym tu podał taki jeden ważny, bardzo w moich oczach ważny, ale chyba nie tylko w moich przykład, że zanim ta wojna się rozpoczęła, o tym już dziś nie pamiętamy, to było takie bardzo nierealistyczne żądanie Federacji Rosyjskiej na czele z Putinem, aby NATO cofnęło się do granic z 1997 roku. No i to wszyscy uznawali za nierealne, nierealistyczne. Naturalnie można się było już wtedy spodziewać, że takie żądanie to jest wstęp do wojny, bo przecież NATO nie mogło tego żądania wypełnić. A dzisiaj, parę dni temu, Putin to ogłasza, no takim trochę wystraszonym, stropionym tonem, znalazłem to gdzieś na kanałach rosyjskich, że a chcą sobie Finlandia i Szwecja wstępować do NATO, no to niech wstępują. Przecież każdy ma prawo wstępować tam, gdzie chce. No to okazuje się, że w ciągu tych ponad 120 dni jednak wielki przełom się dokonał i ta stanowcza postawa w sumie państw Unii Europejskiej, mimo pewnych wahań, stanowcza postawa NATO, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii spowodowała, że te cele strategiczne Putina na Ukrainie bardzo dramatycznie, przynajmniej obecnie się zmieniły. Ale to nie oznacza naturalnie, że Putin stał się mniej niebezpieczny, bo on tylko w danej sytuacji minimalizuje te swoje żądania, czeka tylko na sprzyjający moment, żeby powrócić do tej walki o pełną stawkę.
No bo panie profesorze, rakiety nadal spadają na Odessę i na Kijów.
No to są prawdopodobnie, mówię, bo nie mam żadnych insiderskich wiadomości z Rosji, to są prawdopodobnie próby jednak ostrzeliwania jakichś celów, które oni uważają za cele militarne i powiem coś, co do czego jestem dogłębnie przekonany, że na przykład takie uderzenie w Kremenczuku, gdzie, jak pan pamięta, zginęli ludzie, tam dwie rakiety poszły, to wynika z nieudolności militarnej Federacji Rosyjskiej. Początkowo się do tego nie przyznawali, no ale oczywiście Putin tu ma, gdy chodzi o te rakiety dalekosiężne, dużą przewagę nad Ukrainą i też nikt mu nie zabrania, jak się okazuje, strzelać po cywilnych punktach w Ukrainie. Natomiast gdyby Ukraina coś podobnego jawnie rozpoczęła, to wtedy istniałoby, jak sądzę, niebezpieczeństwo użycia taktycznej broni jądrowej przez agresora.
Panie profesorze, jeszcze jedno pole oddziaływania Rosji, a mianowicie światowa polityka żywnościowa, no i zarządzanie klęską głodu. Dużo się o tym mówi ostatnio.
No tak, oczywiście, ale tutaj mam też nadzieję, że Taka stanowcza postawa państw Unii Europejskiej i również jakaś rola Turcji spowodują, że Rosja z tych swoich haniebnych, haniebnych akcji będzie musiała się wycofać. Są już jakieś sygnały, dlatego że już do Rosji z Afryki zaczynają postulaty wpływać, aby tego rodzaju procederu złodziejskiego nie uprawiała, bo Afryka, jak może większość ze słuchaczy wie, no Afryka nie opowiedziała się przeciwko tej interwencji. Afryka w zasadzie jest wobec Rosji taka półprzyjazna co najmniej i ta blokada zboża ukraińskiego do Afryki mogłaby się odbić obraz Putina, jego sojusznicy afrykańscy mogliby się wycofać.
Mówi pan o zdecydowanej postawie Zachodu, NATO, no ale też bardzo często słyszymy ostatnio, że Zachód jest coraz bardziej zmęczony wojną. Jest to pytanie o zachodnie elity, które chciałyby, aby Zełenski pogodził się z utratą części kraju, no i dążył do rozejmu za wszelką cenę.
No, jak sądzę, Europa tutaj jest podzielona, dlatego że chyba chodzi jednak o odległość od tego konfliktu i tak jak takie państwa jak nasza ojczyzna Polska, czy Litwa, Łotwa, Estonia, no są zdecydowanie za tym, aby tę wojnę Ukraina prowadziła i wspomagają Ukrainę na miarę swoich sił i możliwości oczywiście w tym szerokim planie Unii Europejskiej i NATO. Tak kraje no, coraz bardziej od Rosji, Ukrainy oddalone, takie jak Francja czy Włochy, no, mają rzeczywiście tej wojny już dosyć. Szczególnie tutaj wydaje mi się, że Włochy są najbardziej proputinowskie. To by też oczywiście wymagało zbadania i bycia tam na miejscu, ale z tych sygnałów, jakie do mnie dochodzą od znajomych i przyjaciół z Włoch, to są Włochy proputinowskie. Tam nawet odbywały się takie telewizyjne audycje, w których przeciwstawiano Bidena, tego wojowniczego wuja Sama, świątobliwemu papieżowi Franciszkowi, który dąży do pokoju. A notabene minęła niedawno kolejna już 21. rocznica pielgrzymki Jana Pawła II do Ukrainy, do Lwowa i do Kijowa. I Franciszek obecnie mówi, że on zamierza na wschód wyjechać. Najpierw chce odwiedzić Rosję, a potem Kijów, co ja uważam za błąd. Natomiast nikt jakoś w Watykanie tej pielgrzymki Jana Pawła II, która była fundamentalna i która wspierała proeuropejskie nadzieje Ukraińców, jakoś nie wspomniał.
Co może wyniknąć z tej próby sił, biorąc pod uwagę te elity zachodnie? Z jednej strony, nazwijmy to Partia Porozumienia, z drugiej strony Partia Zwycięstwa Ukrainy.
Ja bym tutaj też nie dramatyzował tej postawy Europy, bo wszystko zależy od tego, jaką drogę wybiorą Ukraińcy. Jeżeli prezydent ukraiński na przykład pod wpływem nacisków społeczeństwa ukraińskiego zacznie rozmowy z Rosją, to my nie będziemy mieli prawa w żaden sposób się do tego wtrącać. Jeżeli postąpi inaczej, to trzeba będzie okazywać Ukrainie coraz większą pomoc militarną, bo to w ostatnim miesiącu trochę osłabło. Ostatnio słyszę, że te kolejne rakiety, że one są bardzo skuteczne, więc bym nie wyolbrzymiał tego konfliktu, tym bardziej, że każdy jakoś tam jednak robi swoje i przecież pojechali tam delegaci, premierowie, szefowie, przywódcy Niemiec, Francji, Włoch do Kijowa i potwierdzili tam w imieniu Unii Europejskiej proeuropejskie dążenia Ukrainy.
To na koniec, panie profesorze, pytanie o to, co dziś podpowiadają, co dziś robią ci Rosjanie, którzy uciekli ze swojego kraju po wybuchu wojny. Czy kształtuje się dzisiaj coś na podobieństwo środowisk opozycyjnych przebywających na emigracji?
To jest duże środowisko. Ostatnio ktoś wyliczył, że tak jak Ukrainę opuściło 6 milionów ludzi, to Rosję w ciągu ostatnich lat, żegnając się z reżimem putinowskim, opuściło 4 miliony obywateli. Oni w różne miejsca trafiają, bo do Gruzji, do krajów nadbałtyckich, do Turcji, do Grecji, do Ameryki. Nie stanowią jeszcze jakiejś jednej wielkiej siły. Tam nawet dochodziło między nimi ostatnio do konfliktów, jako że próbowano podzielić ich na tych lepszych i na tych gorszych, na tych, którzy pozostali w kraju i na tych, którzy wyjechali. Ja mam takie wrażenie, że każdy, jeżeli wykazuje się rozsądkiem i odwagą, to może działać na korzyść pokoju w Europie i na niekorzyść Putina, zarówno tu, jak i tam. Chciałbym tu wymienić, wspomnieć, wczoraj dopiero dokładnie się dowiedziałem, że 20 czerwca na jednej z nowojorskich aukcji Dmitrij Muratow, laureat ubiegłoroczny pokojowej Nagrody Nobla, wystawił tam na aukcję swój medal z przeznaczeniem dla rodzin dzieci ukraińskich, tych uchodźców z Ukrainy przed wojną. I ten medal został sprzedany, proszę sobie wyobrazić, za niebotyczną sumę 103,5 miliona dolarów. I cała ta suma ma być przekazana przez UNICEF na pomoc dzieciom ukraińskim, no zupełnie niezależnie od tego, gdzie się one znalazły. Czy to w Rosji, bo wielu jest ich tam, czy w Polsce, czy w Słowenii, czy w Czechach, czy gdzie indziej. No ale oczywiście to wszystko nie zatrzyma armat Putina, jakkolwiek jego siły na Donbasie, mimo iż odniósł tam parę przepowiadanych notabene przeze mnie miesiąc temu w rozmowie z panem zdobyczy i zwycięstw, to jednak siły militarne uległy tam rosyjskie bardzo dużemu wyczerpaniu, a szczególnie zdemoralizowana jest armia tych samozwańczych republik. Ludzie nie chcą do tego wojska iść, żony protestują.
A władze tych samozwańczych republik, w których notabene obowiązuje kara śmierci, wyłapują po prostu ludzi na ulicach w łapankach i posyłają jako mięso armatnie na front do zdobywania właśnie Siewierodoniecka czy Lisiczańska.
W Radiu Kraków profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Panie profesorze, bardzo dziękuję.
Ja również.